Sobą, skromną dziewczyną, która chciała tylko być wierna sobie i ojczyźnie i za to winniśmy jej naszą cześć i pamięć. Dziękuję całej społeczności Katolickiego Zespołu Edukacyjnego imienia księdza Piotra Skargi przy parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika i wszystkim, dzięki którym powstał ten pomnik. Niechaj przyczyni się on do umocnienia naszej narodowej dumy i tożsamości. Niech przypomina warszawiakom, miejscowym parafianom, nauczycielom, uczniom i ich rodzicom o najlepszych polskich tradycjach patriotycznych i wolnościowych. Niech zachęca, byśmy tak jak Inka zawsze byli wierni najwyższym wartościom naszej wspólnoty. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda.
Dziękujemy. O zabranie głosu proszę teraz pana Piotra Szubarczyka, historyka Instytutu Pamięci Narodowej z Gdańska.
Z całym szacunkiem proszę mi nie przeszkadzać w pracy, dobrze?
Jechałem z Gdańska do Warszawy i układałem w myślach to, co powinienem tu powiedzieć. W pewnym momencie wszystko się posypało, ponieważ dotarło do mnie coś, co oczywiste. Inka w Warszawie. Boże, przecież ja o tym wiedziałem od dawna, ale dopiero dzisiaj to do mnie dotarło. A po chwili jeszcze mocniej. Inka na Woli. Sanitariuszka na Woli. Sanitariuszka Inka na Woli. Przecież jej mamę zamordowali ci sami nikczemnicy, którzy mordowali tutaj w Czarną Sobotę 44 roku i w następne dni mieszkańców Woli. Tylko że zamordowali ją gdzieś w lesie pod Białymstokiem i tam ją zakopali. Kochani uczniowie tej szkoły, praca domowa na dzisiaj. Tu w Warszawie była taka dziewczyna niewiele starsza od Inki. Miała swój pseudonim jako sanitariuszka Armii Krajowej, ale koledzy dali jej dodatkowy pseudonim. Nazywali ją Żelazna. Żelazna. Ona spoczywa pod jednym z tych brzozowych krzyży. Myślę, że każdy w Warszawie wie, gdzie są te brzozowe krzyże. Poszukajcie tej żelaznej sanitariuszki i zawsze jak będziecie oddawać cześć i będziecie upamiętniali Inkę, to proszę was, pójdźcie także pod ten brzozowy krzyż żelaznej z Warszawy. Inka w Warszawie. To piękne. To jest dopiero coś.
Powiedziałby Edward Stachura. To jest dopiero coś. To większe niż brukliński most. Dziękuję Panu Bogu, że 15 lat temu wysłał mnie do pewnego mieszkania w Gdańsku na ulicy Nowe Ogrody. Tam mieszkały panie, których już nie ma wśród nas. Panny Mikołajewskie wtedy w 1946 roku. Pani Jadwiga Jaroszowa z Mikołajewskich powiedziała mi: Panie Piotrze, gryps z więzienia Inka przysłała do nas, bo u nas była aresztowana. Wtedy rankiem gryps. Ale myśmy ten gryps zniszczyły, bo takie były zasady konspiracji. Tak trzeba było zrobić. Ale co zapamiętałyście z tego grypsu? Nie chciałabym się pomylić, ale ostatnie zdanie pamiętamy dobrze. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Mój Boże, przecież dzisiaj Inka znana jest z tego zdania. Dziękuję, Panie Boże, że one zdążyły to powiedzieć. Dziękuję Panu Bogu, że spotkaliśmy jako pracownicy Instytutu Pamięci Narodowej księdza Mariana Prusaka. Jedziemy do starego kapłana 90-letniego. Jest zima, jest bardzo zimno. Wybiega do nas człowiek w samej marynarce, w koloratce, roztrzęsiony. Łapiemy go pod ręce, bo się boimy, że zmarznie, zachoruje. A on na nic nie zważa. W drodze do drzwi domu jeszcze zdążył nam wszystko powiedzieć. Parę lat temu byłem bliski śmierci w szpitalu. I nagle cudowne ozdrowienie. Pani doktor powiedziała, widocznie ksiądz ma jeszcze coś ważnego do zrobienia. Teraz już wiem. Ja się musiałem spotkać z wami i o tym wszystkim opowiedzieć. A potem zawieźliśmy go do tego więzienia, w którym była Inka, z którego była prowadzona do pawilonu śmierci. I tam w kaplicy więziennej jeszcze raz wszystko pięknie opowiedział. Wszystko się zachowało. Jakieś cuda dzieją się nad Inką. Zdążyliśmy porozmawiać z pannami mikołajewskimi. Zdążyliśmy porozmawiać z księdzem Marianem Prusakiem. Zdążyliśmy porozmawiać, zanim odszedł, z dowódcą szwadronu, w którym służyła Inka, z Olgierdem Christą, pseudonim Leszek, który opowiedział, jak ją wyprawił do Gdańska wtedy, w tym pamiętnym lipcu 1946 roku. Mój Boże, to tak jakby opatrzność Uznała, że ona musi być z nami. Przed 15 laty nieznana zupełnie w Polsce. Pan redaktor Morawski opublikował w dzienniku Rzeczpospolita artykuł, ale nie o niej, tylko o prokuratorze, który żądał dla niej kary śmierci. Głośna sprawa. Ale potem ten prokurator stał się nieważny. Wszystko stało się nieważne. Najważniejsze było to, powiedzcie, że zachowałam się jak trzeba. I teraz młodzież tej szkoły będzie wchodzić do szkoły, patrząc na Inkę, i kiedy coś nie będzie tak jak trzeba, kiedy nie będzie szło jak trzeba, przypomną sobie, co ona powiedziała. I to jest piękne. W ogóle wydaje mi się, że to, co tutaj jest wokół nas, to jest już prawie jakaś przestrzeń sakralna. Przecież patronem tej świątyni jest święty patron Polski, biskup Stanisław. Pamiętamy wszyscy, jak w 79 roku komuniści stawali na głowie, żeby nie dopuścić do przyjazdu Jana Pawła II w maju, bo to była rocznica stanisławowska, żeby później, ponieważ święty Stanisław jako ten, którego dzisiaj byśmy nazwali obrońcą praw człowieka, tak się dzisiaj mówi, wtedy się tak nie mówiło, ale to jedno, uznali go za niebezpiecznego. Za niebezpiecznego dla swojej władzy, dla swojej filozofii, dla swojej, jak to się dzisiaj modnie mówi, narracji. Więc przyjechał w czerwcu i zrobił to samo, co zrobiłby w maju. A tu patron szkoły, ksiądz Piotr Skarga, ten, który pozostanie na zawsze w sercach Polaków jako autor tego kazania. Tylko głupi swoje tłomoczki zgarnia, kiedy okręt jest w niebezpieczeństwie i na nich siada. Ten najmilszy okręt ojczyzny nas niesie. Wszystko w nim mamy, co mamy. Danusia wiedziała w chwili śmierci, że mama nie żyje. Wiedziała, że ojciec nie żyje. To jest w ogóle rodzina, której losy są symboliczne dla losów Polski. Ojciec więzień sowieckiego łagru, w młodości zesłany na Sybir przez carską ochranę. Umiera na szlaku generała Andersa. Matka zamordowana przez gestapo. Córka zamordowana ostatecznie przez oficera UB, zbrodniczej formacji, właściwie należałoby mówić NKWD UB, bo czegoś takiego jak UB nie było. To była delegatura sowieckiej policji politycznej. Żołnierze pana majora Łupaszki mieli rozkaz a la longue w języku wojskowym, to znaczy do odwołania.
Nieodwołany do dzisiaj rozkaz à la longue, żeby likwidować policjantów politycznych sowieckich. Mówił to pan major z wielką dumą w czasie pokazowego procesu w Warszawie transmitowanego przez radio na całą Polskę. Danka Siedzikówna Inka jest w Sopocie, w pamiątkowym obelisku, w parku sanitariuszki Inki. Jest przede wszystkim w Gdańsku, bo tam jest jej symboliczny grób zbudowany przez jej dowódcę, tego wspomnianego Olgierda Christa Leszka. 20 kroków od tego symbolicznego grobu. Nie wiedziano, gdzie jej szukać. Przeszukano połowę Gdańska. Różne były hipotezy. A ona spoczywała 20 kroków od symbolicznego swojego grobu. Chociaż Olgierd Christa nie miał pojęcia, gdzie ona spoczywa. Kolejny cud nad Inką. A wkrótce, dałby Bóg jeszcze w tym roku, będzie prawdziwy pogrzeb Danusi Siedzikówny. Czekamy tylko, Danusiu, czekamy tylko na identyfikację.
Nie jest wyłączony.
Czekamy na tą chwilę, a szczególnie moje serce pragnie tego, z tym, że musi Inka zaczekać na swojego towarzysza niedoli, czyli na identyfikację Feliksa Selmanowicza Zagończyka.
Taka jest, kochani, wola. Taka jest wola najbliższej rodziny, bo Danusia jest siostrzenicą Inki. Oczywiście nie muszę dodawać, że to imię nie jest przypadkowe. To imię nie jest przypadkowe. To twoje imię przeniosło Inkę w nasze czasy.
Wyłączony mikrofon.
Danusia, siostrzenica Inki, dzisiaj już poważna pani w wieku emerytalnym. Przepraszam, to bardzo niepoprawne słowo i dokładnie nie wiadomo, co to znaczy dzisiaj. Jesteś tą Danusią naszych czasów i dziękujemy Ci za obecność tutaj. Wiem, że dużo, dużo wysiłku Cię kosztowało, żeby tu przyjechać. Bardzo Ci dziękujemy. I Twojej córce Ani, która jest też strażniczką pamięci Inki. Dziękujemy Wam. Dziękujemy.